Cześć, witajcie, oto kolejny film dla was. Ogólnie w dzisiejszym filmie zaczniemy nową grę na nowej mapie, na Świętokrzyskiej Wsi. Ogólnie dzisiaj w dzisiejszym filmie pokażę wam chociaż jaki sprzęt posiadamy na tym gospodarstwie. Oczywiście jest Ursus E385, wsiądźmy do niego. Mamy jak na razie automatyczne odpalanie Ursusa, więc jedziemy na gospodarstwo. No, jesteśmy ogólnie na gospodarstwie, ale z tyłu, koło obory. Tutaj mamy oczywiście silos, wiaty i wiele różnych rzeczy, żeby na przykład wejść w krowy. Nie mamy powiedzmy od razu sprzętu, na wszystko sobie będziemy zbierać. Na sprzęt powiedzmy jak będziemy już trzymać krowy, to będziemy na wszystko zbierać. Powoli się uzbiera. Żeby nie było, że od razu w krowę będziemy wchodzić. Mamy oczywiście żmijkę. Rozgasimy sobie tu naszego Ursusa. Ogólnie tutaj 80 stała. W tej wiacie na prawo mamy Ursusa 1224. Taki już u nas większy trochę ciągnik. Ale choć na tej mapie to ciągniki są w miarę potrzebne z dużą mocą, bo są strome podjazdy nawet. Dobra, zamykamy wiatę naszą. Tuż mamy tutaj Simpmę, rozsiewacz do nawozu. Mamy oczywiście Tura. Pottingera jest hydropak i Poznaniaka mamy 3-metrowego. Ursusa T330, jakby nie on był. Zawsze jakaś polska moc musi być. Ogólnie większość ciągników mamy z Ursusów. Trzy ciągniki mamy. Mamy przyczepę taką standardową. W sensie ona jest z modów, ale takim starym stylu zrobiona, w sensie trochę pordzewiała, że ma już te swoje lata. Vistula oczywiście u nas się pojawiła w dzisiejszym filmie. W oprowadzce, no i ona będzie u nas kosić. Zobaczymy, jaki kombajn będzie następny, ale jak na razie to myślę, że Vistula zostanie z nami trochę dłużej. To się okaże po żniwach. Jak zarobimy na lepszy kombajn, no to oczywiście zmienimy kombajn. Oczywiście posiadamy też opryskiwacz Krukowiaka. Krukowiak, powiem wam, ładnie się prezentuje, bo to nowy ogólnie został zakupiony. No i zobaczymy, jak będzie się ten... Zobaczymy testy, jak on będzie u nas pracował, w sensie pryskał itp.
Więc jeśli zostaliście do końca filmu, możecie strzelić łapeczkę. Jeśli będzie dużo łapek, będzie więcej filmów z tej mapy. Bo dzisiaj akurat oprowadzka i co mogę jeszcze więcej powiedzieć? Strzelcie subika, jeśli wam się film też spodobał. Jak chcecie wiedzieć o filmach, to jeszcze dzwoneczek musicie zostawić. No i myślę, że widzimy się w następnym filmie. Pozdro mordeczki. Jest taka też możliwość, że będzie ktoś z widzów mógł zagrać na tej mapie ze mną i wystąpi w filmie po prostu, ale więcej nie zdradzam. Więc elo mordeczki.